Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mikkser. No cześć. Jadę sobie właśnie po kasie, ponieważ udamy się dzisiaj na spota Young Riders Częstochowa. Dawno u nas nie było spotów, ale wreszcie coś się zadziało. I jedziemy się właśnie tam przejechać. Póki co mega, mega grzeje, pogoda mega, mega dopisuje. I w ogóle mega, mega, mega dużo tego mówię, słowa mega. I zapraszam was do zostawienia łapki w górę, ponieważ 500 łapek w górę to będzie kolejny vlog. Oraz zostawienia subskrypcji na moim kanale, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Ostatnio skarżyłem wam się, że jest mi na motorze mega gorąco. W jednym z ostatnich odcinków chyba jak z Krzychem latałem. Chociaż nie wiem, bo jeszcze kiedyś jeździłem w taki większy upał. No ale mniejsza o to. Dzisiaj postanowiłem zaryzykować w końcu. <laughs> Zaryzykować, ubrać dżinsy. Ale mam tutaj skórę, tylko spodnie sobie takie założyłem, ponieważ większość będę jeździł po mieście. No i jeszcze oprócz tego pod skórę założyłem bluzkę termoaktywną. No i ogólnie ponoć tak powinno być lepiej. Tak mi dużo osób mówiło, że nie będę się tak pocił, jeżeli będę miał tą bluzkę. Ja się bałem, no bo jednak to jest dodatkowa warstwa ubrania i się zastanawiałem, czy faktycznie tak będzie, ale stwierdziłem, że zaryzykuję, bo w sumie jak ściągam zawsze tą skórę i nie mam tej termoaktywnej koszulki, no to wtedy mam o tyle słabo, że ta skóra bardzo się klei do moich rąk i w ogóle mi nie chce zejść. No zobaczymy, jak tym razem będzie, czy będę się w tym pocił. Póki co jak jechałem, powiem wam, że jestem zaszokowany, bo jest chyba mi lepiej niż zawsze. A jest na razie 30 parę stopni, no i jadę w termoaktywnej koszulce jeszcze. Bluzce, koszulce, jak to nazwać. Ogólnie na 17 jest spot, ale tutaj przeczuwam małe, jakieś 15-minutowe spóźnienie, 20-minutowe. W kwadransie studenckim się nie wymieszczę. Znaczy w sumie zależy jakim kwadransie studenckim, bo mój kwadrans studencki potrafi być długi. Czasem kilkugodzinny. <laughs> Chłopaki już mnie znają. Wiedzą, jak to ze mną jest. Także mam nadzieję, że sami też się po prostu pospóźniają i nie będą na mnie źli. O. Dobre jest sobie tak przyhamować właśnie, jak ktoś wyjeżdża, bo w razie gdyby nas nie zauważył i wyjechał nam, no to wtedy mamy już małą prędkość. Zwalniamy po prostu, łatwiej nam jest wtedy dohamować, opona już wtedy No, opona już wtedy inaczej zareaguje, bo jak tak pierwszy raz wciśniemy hamulec mocno, jeżeli na przykład wyjeżdża nam ktoś, my w ogóle nie zareagujemy i po prostu sobie jedziemy, a ktoś nam zacznie wymuszać i wciśniemy mocno hamulec, to opona nam się poślizgnie, takie przynajmniej mam wrażenie, może nam się poślizgnąć. A jeżeli już na przykład tak dobijemy ten motocykl, ten środek ciężkości, tak przeniesiemy trochę bardziej do przodu, to później jeszcze jak mocniej dociśniemy ten hamulec, no to mam wrażenie, że tak się raczej nie stanie. No nie wiem, czy to jest błędne myślenie, czy dobre. To jest takie z moich obserwacji z jazdy na motocyklu. Jeżeli ktoś się na tym dobrze zna, to może się wypowiedzieć pod tym odcinkiem. Ja jadę po Kasię. Szkoda, że Kasia nie ma interkomu, bo byśmy sobie pogadali, ale trudno. Może niedługo będzie miała, bo ja muszę tylko... Kasia już w sumie mogłaby sobie kupić, tylko czekamy na zmianę. O, jak miło, naprawdę. Teraz awaryjne, podziękujemy. Kurde, bardzo miły pan. Mam nadzieję, że już odwiedziliście stronę na Facebooku, a właściwie grupę Motokoledzy i że jesteście już członkami tej. Jeżeli nie, to koniecznie tam dołączajcie, ponieważ jest fajnie. 3, 2, 1. Siema! Zebraliśmy się z ekipą. Dużo osób się nie zebrało. I chyba zamiast jechać gdzieś siedzieć, to za trochę pojedziemy się przejechać. Po prostu. No, postałem sobie trochę w cieniu, ale postałem właściwie w kurtce. I powiem wam, że czuję się wyśmienicie. Nie jest mi gorąco, naprawdę. Ubranie termoaktywne daje radę, właściwie bluzka. <laughs> Ale głośne to jest. Ta CBR-ka. Kurde, jak to daje po uszach, naprawdę. Dobra, tutaj pod słońce robi mi się troszkę gorąco, powiem wam. Ale jest lepiej niż było. Dużo lepiej, myślę. Niż było oczywiście bez. Oj. Proszę pana, uwaga, uwaga. Bo jadę. O ja pierdzie. <laughs> Nie, no co ona zrobiła? Widziałeś? Widzieliście?
Co?
Czerwone się zrobiło, jedno auto przejechało, a babka jeszcze za tym autem, co przejechało na czerwonym, ona też dała gazu i pojechała.
Ale ona tak powolutku przejechała.
No.
O, moja praca!
Twoja praca. A Kasia na praktykach sąd buduje tutaj, w Częstochowie. <laughs> Krzychu! Zgasiłbym ci, ale nie wiadomo, czy odpali. <laughs> Jak się jeździ tak w korkach stoi, znaczy w korkach, na światła jak się stoi, to powiem wam, że robi się trochę gorąco, ale bez porównania myślę, że jest dużo lepiej niż jeżeli jadę bez tej termoaktywnej bluzy. No ogólnie chyba tak zacznę jeździć. Będę jeździł chyba już w termoaktywnej w takie gorące dni, bo uważam, że jest dużo, dużo lepiej. I w ogóle łatwiej ściągnąć kurtkę, ponieważ no nie przykleja mi się do ciała ta kurtka, jeżeli mam termoaktywną koszulkę. O kurde, pan lewego stopu nie masz.
Usiądź sobie na mojej teraz.
A co?
Zobacz, jaki jest fajny wydech pod dupą.
Ta? Gdzie mam usiąść tutaj?
No usiądź, no.
Nieźle. Co ty gadasz? Nie ma tragedii.
Nie no, fajnie grzeje, serio.
Ta? Może jak jedziesz, to bardziej grzeje. Jedziemy się przejechać na Złoty Potok, gdzieś, gdzie można zjeść dobrego pstrąga. Podobno dzieje się tam jakaś imprezka i są tam ogólnie fajne zakręty. Szczególnie tam jest taka fajna traska na taki upał jak dzisiaj, bo to jest w takim lasku. Zatankowany masz?
Co?
Zatankowany masz?
Tak.
No to gitara. Ciekawe, czy reszta wycieczki ma zatankowane.
Ale możemy w Olsztynie gdzieś stanąć do sklepu.
Dobra. Do tego Lewiatana można.
Do delikatesów można. One są przy głównej drodze do Olsztyna.
Dobra, to stań. A wiem gdzie. Ej, mogę tam cofać?
Tak.
Możesz.
Dzięki, dzięki.
Ała, ale mnie butelka uwiera. O matko.
A mnie nic nie uwiera.
Super, fajnie.
Mi jest tylko gorąco.
Mi też.
No ale przewiewnie fajnie jest.
O, super przewiewnie, kurde. Silnik to mnie tak parzy, że ja pierdzielę.
No tak, pewno, wyprzedzajcie, no.
A, nie zapięłam sobie kurtki.
Co?
Nie zapięłam sobie kurtki na jednym rękawie.
O. Muszę jechać przed zupą, bo wydech zupy wszystko zagłusza.
Będziesz miała bardziej przewiewnie.
Jezus, ja was kompletnie nie słyszę przez ten głupi wydech.
No kurde, zupa nie wyprzedzaj, bo jak jadę za tobą, to nic nie słyszę. No ej, no co on się tak uparł? <laughs>
A no, poczekajcie trochę, bo ja tam wyprzedzić tego k***a.
No nie. Kurde, szkoda, że interkomu nie ma. Ty, Patryk, a ty w ogóle nas widzisz?
Co?
To znaczy?
Czy Patryk nas w ogóle widzi? No bo nie wiem, jak ty daleko
Jezus, nic nie rozumiem.
Ja was widzę, tylko na tym zjebanym k***a jadę.
Aha, bo ty tak za daleko za nami jesteś.
No nie jest tak daleko, no.
O Boże.
To jedźcie sobie swoim, to ja tam dojadę, nie? Do tego muszę wyprzedzić, bo to... O, skręcał, dobra, to ja tam teraz dołączę.
Nie no, my powoli jedziemy.
On gdzieś skręca już.
Poczekamy chwilę.
A jest nikt w zasięgu wzroku.
Co?
Ile wy tam, że z 200 prujecie?
Aktualnie 60.
Tutaj po prawej, jak mijaliście ten taki mały budynek, to tam fajne kiełbaski są. Bardzo dobre.
Tak?
No, ten Barrożem się nazywa.
A to jakie takie wędzone, czy jakieś na gotowo robione do jedzenia?
Ale no, grillowane, no.
A, bo dobre kiełbaski to ja lubię.
Ale
Bez skojarzeń.
będziecie coś szamać w potoku?
Co?
Co?
Będziecie coś jeść w potoku?
A nie wiem.
Ja nie rozumiem ani jednego słowa.
Czy będziemy coś jeść? No bardzo,
A.
No.
ale mam wrażenie, że... No mów.
Ja sobie gofra zjem chyba. Mam ochotę na gofra.
A tam dobre są też zapiekanki. Przynajmniej kiedyś były parę lat temu, teraz nie wiem.
No, są spoko, no.
Też słyszałam, ale mam ochotę na gofra.
Spoko.
A taką z bitą śmietaną?
Z truskaweczką.
No, truskaweczki polewa. Cześć, siemanko, z tej strony Mikkser.
Trzymaliśmy. Cześć, witam was bardzo serdecznie.
No nie, no wszyscy tam przyspieszają, a ja to. Ja już piątkę zabiłem. Gdzie wy skręcacie?
A ja dwójkę.
Aha. Pod ten zalew podjeżdżamy.
Gdzie?
Pod zalew. Tam ten Amerykan.
A, pod zalew, no tak ja usłyszałem zamek.
Tu chyba zamku nie ma. No w Bobolicach dopiero jest.
No wiem, ja myślałem, że ty miałeś jeszcze na myśli Bobolice czy coś, żeby jechać. Jeszcze tak wystraszyłem.
Nie.
Nie, no to dobrze.
<laughs>
<laughs>
Cześć, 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 cześć.
Okej. Jak machała!
Jaka zadowolona. No też pomachałem, no co.
No co, ale może ta fanatka motocykli, nie?
Ojej, ale pachnie.
No to chyba twoje goferki, co?
To nie gofry.
To grill.
Jest, ale pachnie.
A co?
Ale i tak zjem gofra.
A jak musisz?
O, ej, faktycznie.
No. Dobra, trzeba trochę pogumować.
Zaparkujemy tu za darmo, zobaczycie.
Tararara, tararara.
Idziemy na zjeżdżalnię?
Pewno.
Pewnie, właśnie miałam pytać.
No to super.
Pom, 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 pom.
Hop, hop.
O, powoli.
I hop do Mareczka.
I parkujemy.
Hop, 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 hop. O, panie.
Houston, mamy problem. Problem, rozwiązanie.
O, możemy się w bokserach nie być.
No i git. No i git.
Czekaj. Tu sobie stanę.
Zejdź, Kasia.
Mogę zejść? Dziękuję. <laughs>
No to my w trójkę wracamy. Co?
No.
Został jakiś samotny.
A, no. Czoperek samotnie został sam. Samotnie został sam. <laughs> Łomatko, jak to zwijają.
Ja tak zwijałam patera w Katowicach.
Ale teraz jest fajnie.
Tak przyjemnie, taki powiew. Takie orzeźwienie.
No, tylko teraz mi w kolano wieje, bo <laughs> mam dziurę na kolanie.
<laughs>
No ja byłam na Jasnej Górze i wiesz, jedno kolano mnie bolało, to szłam na jednym.
A, na kolanach na jest, o kurde, ej, zatrzymaj tam zupę, bo ja kasku sobie nie zapiąłem. Wiem, Kasia.
Co?
Kasku sobie nie zapiąłem, zatrzymaj tam zupę. Zapnę sobie.
Kamil, zatrzymaj się!
Kasku nie zapiąłem.
Cyklista.
Kurde.
Marcel sobie kasku nie zapiął. A ja zapiął. O fuck, ja też nie zapięłam!
<laughs>
Ej, a dobrze, że mi powiedziałeś, ej, to ja muszę sobie zdjąć rękawiczki.
No ja też musiałem.
Ej, to na mnie też musicie poczekać.
Spoko. Wszyscy mają już zapięte kaski tutaj? To super.
Kamil!
<laughs>
Zapiąłeś sobie kask? Tak. Ja nie!
Dobra, my już ruszamy powoli.
Dobrze, że mi powiedziałeś. <laughs>
Spoko, zawsze do usług. <laughs> Jak tam ruszacie?
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Kamil, stój, jeszcze jedna rękawiczka.
Dobra, to my powoli sobie jedziemy.
Dobra.
Ale już ciemno, ja nie mogę. A nie, bo ja mam ciemną szybkę.
No, Kamil też. Dobra, jedź.
Przez nią tak dwa razy ciemniej się wydaje.
No, Kamil będzie narzekał, bo on będzie po ciemku wracał. W sumie ty też.
No, ja też. <laughs> No i my sobie właśnie wracamy do Częstochowy, już jesteśmy w Częstochowie, jedziemy sobie do piekarnika zjeść sobie zapiekankę i prawdopodobnie jeszcze jedziemy na Bałtyk. Już jest wieczór, mam nadzieję, że fajnie mi się to nagra, ponieważ nowe ustawienia GoPro sobie ogarnąłem na wieczór, mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie i nie będzie to czarny filmik. Co tam? Do piekarnika! A to są bardzo fajne zakręty, ale jest teren zabudowany. I tu jest bardzo dużo pasów, trzeba uważać. Ale bardzo przyjemna droga dla motocyklisty. O kurde, muszę zamykać szybkę, bo wieczór już jest, mam przyciemnioną szybkę.
I sobie otwieram, ale pełno muszek jest, więc już wolę jeździć z tą przyciemnioną szybką. Mimo wszystko właśnie wieczorem widać dużo w przyciemnionej szybce, bo ogólnie byłem kiedyś, jeszcze nie mając tej przyciemnionej szybki, bałem się, że w nocy nic nie będzie widać, ale tak naprawdę jak się jedzie cały czas w zamkniętej szybce wieczorem, to się wzrok przyzwyczaja do tego otoczenia, do tego, że jest ciemno i mimo wszystko widać. Gorzej jak się tak otwiera i zamyka cały czas tą szybkę, bo wtedy widać, że jest dużo, dużo jaśniej bez szybki i wtedy jest ciężej. Wzrok jest przez długi czas w takiej ciemności, to on się do tego przyzwyczaja i więcej widzi. Jak mamy jakichś specjalistów od takich rzeczy, od wzroku, to piszcie <laughs> w komentarzach, jak to jest. Aleje, aleje, tu motocykl szaleje. Haha. No całkiem przyjemnie tutaj w tych alejach. Dzięki, Zupa, że mnie puszczasz. Gdzie jest ten piekarnik? Tam jest piekarnik.